I've been over this teaching before. It's a repetition for those who have gained more knowledge.
Powtórzenie dla tych, którzy zdobyli więcej wiedzy. Czy muszę zrobić system, w którym stoisz?
Do I need to make a system which you stand in the middle of it, or can I use the energy of the soul and two hands and cancer away?
Czy mogę użyć energii duszy i dwóch rąk? I usunąć raka, czy cokolwiek? Jaka jest różnica między moimi dwiema rękami, ze stałą energią, bo ty masz aminokwasy, ja mam aminokwasy, niż nakładanie wielu rdzeni, aby stworzyć ten sam chaos?
What's the difference between my two hands with the fixed energy, because you have amino acid, I have amino acid, than putting a lot of cause to create the same chaos? Or do I need to put my hand on your head and energize or give to your soul, to your emotion, that change the strength of the release of the energy from the soul, the way you saw the ball receiving too much energy, you got rid of the boundary.
A może muszę położyć rękę na twojej głowie i naenergetyzować? Lub dać twojej duszy, poprzez twoje emocje, że zmieniasz siłę uwalniania energii z duszy. Sposób, w jaki widziałeś piłkę otrzymującą zbyt dużo energii, pozbywa się zewnętrznej granicy.
With the receiving of the energy at the level which you need, you change the boundary or what is within the boundary of physicality, cancer.
Ale wraz z odbiorem energii na poziomie, którego potrzebujesz, zmieniasz granice, czyli to, co znajduje się w granicach twojej fizyczności. Wychodzisz bez raka.
I don't need a machine to show you.
Nie potrzebuję maszyny, żeby ci pokazać, posiadam każdą wiedzę potrzebną człowiekowi.
I have every knowledge the man. It's just that which language and which class of knowledge I speak.
Chodzi tylko o to, w jakim języku i jakiej klasie wiedzy mówię.
Are you in the nursery, which mankind has been up to now, or are you prepared to come to the class one?
Czy jesteś w żłobku, w którym ludzkość była do tej pory? Czy jesteś gotów? Skończyłem już wcześniej to nauczanie. Jest to.